Takie miejsca są pożądane, dzieci się bawią, rodzice się cieszą, teraz jeszcze w wyobraźni, ale nic nie może przecież wiecznie trwać. Plac zabaw przy ulicy 11 listopada w Działdowie to dopiero początek długiej listy marzeń, które miasto chce urzeczywistnić.
Pomysł wyszedł od mieszkańców tego osiedla, którzy wielokrotnie mówili, że nie mają gdzie spędzać czasu ze swoimi dziećmi i w budżecie obywatelskim w zeszłym roku po raz pierwszy został zgłoszony taki pomysł, żeby urządzić tam miejsce rodzinnych spotkań. Pomysł uzyskał bardzo dużo głosów. Zrealizowaliśmy pierwszy etap. W tym roku realizujemy etap drugi. Jak Państwo będą mogli zobaczyć, no, inwestycja wygląda bardzo pięknie. Jedyna rzecz, która nas martwi, to to, że na razie nie można korzystać z tego placu zabaw, ale wiemy, że to jest okres przejściowy i wierzę, że niebawem będziemy się tam spotykać w zupełnie innych okolicznościach. Chciałem powiedzieć, że gmina, miasto Działdowo tak naprawdę nie ma już takich własnych gruntów, na których można by realizować podobne inwestycje. W tym wypadku udało nam się od prywatnej osoby dokupić działkę w bardzo atrakcyjnej cenie i właśnie wchodzimy z realizacją kolejnego pomysłu. Tym razem będzie to taki jakby ogród miejski, gdzie będą nowe nasadzenia, między innymi pojawią się mało wymagające drzewka owocowe. Oczywiście w dalszej perspektywie chcemy zrewitalizować staw, który znajduje się obok. Po części już został teren uporządkowany, zostały częściowo wycięte krzaki i drzewa, ale też chcemy, żeby przy tym stawie znajdowała się też taka ostoja dla ptaków, dla kaczek, które tam się pojawiają. Wczoraj widziałem bociana, wcześniej też przewijały się lisy, więc chcielibyśmy, żeby też był taka wyspa, w którą my nie będziemy ingerować, tam będzie przyroda robiła, co będzie chciała.
Żadna to sztuka siedzieć z założonymi rękami. Działdowo, jak i inne samorządy, z zachowaniem zasad bezpieczeństwa wykonuje inwestycje, które zostały rozpoczęte przed pandemią. Podpisane umowy wymagają realizacji, oczekiwania mieszkańców należy spełnić i ta nadzieja, że w końcu się wszyscy spotkamy.